Siemanko, z tej strony ten, co łowić nie umie, witam was w Szczecinie, czyli stolicy mojego miasta. Dzisiaj jesteśmy na sandacze i na szczupaki, więc idziemy dzisiaj na fajną Odrę, zobaczymy nowe rejony. Pierwszy raz jestem w Szczecinie, więc zobaczymy, co z tego będzie, więc siemano. Dobra, jesteśmy na miejscu już. Żeby tutaj kurwa, żeby dosyć było, to jakaś kurwa tragedia. Mamy... Sprawdzimy, jestem pierwszy raz w Szczecinie. Jak mówiłem, to jest moja stolica miasta. Kurde. Zwykle życie mnie nie kocha. Ale fajna woda, ty. Jak on... Nie, to jest chyba Odra, mi się wydaje. Czekajcie, wyciągnę przynęty. Spróbujemy na te slickshady, podobne są na sandacze typowo. Ogólnie tak, jestem Przemek. Bardzo mi was tu jest witać. Ogólnie tak, to jest ogólnie odcinek drugi. Bo pierwszy odcinek, który miał ogólnie wlecieć na kanał, postanowiłem tak. Przez to, że ja nagrywam iPhone'em i ustawiłem sobie, że mogę nagrywać 4K, w 60 klatek, w ProRes, taty pies kudłaty, no to się okazało, że coś telefon no nie lubi po prostu. Coś nie lubi. Się potem okazało, że co, że godzinny materiał, który waży tam prawie, nie wiem, koło 30, 20 giga w 4K, ja już nie pamiętam, bo szedł do wywalenia, bo Windows tego nie obsługuje, a przez to, że nie mam Maca, to jest drogi, plus no nie potrzebuję, to no, to poszło papa, po prostu się poszło zrobić. O kurwa, pierwszy raz na Odrze. Będzie ciekawie w ciul. O, poszło troszkę daleko. Ciekawe, jak ona w ogóle jest, jakby... Nigdy nie byłem na sandaczach, kurwa, nigdy w życiu. To będzie wciul ciekawe być na sandaczach.
Deski pływają, kłody pływają, wszystko kurwa naraz, ty. Podobno hamulec na beton, jak sandacze. Nie wiem, czy to jest prawda, czy nie. Nigdy nie łowiłem sandaczy w życiu. Nie wiem, jak to się łowi, ale jak to się mówi, człowiek się uczy wszystkiego w życiu, tak? A coś mi się to podziebało teraz widzę. Słuchajcie, nigdy nie byłem w życiu. O kurde, więc będzie ciekawie w ciul. Idziemy gdzieś dalej. Oho. Bo to jest chyba Odra Zachodnia? Już nie wiem sam. Jakiś chłop na badyl kurwa łowi, ty. Takie będzie, no, dzień dobry, z tej strony szczecińskie. Szczecińskie, jak to się nazywało? No ci z kontrol z rybacko czy coś. Proszę pokazać karteczki czy coś. Kurwa, jaki chłop ma badyl, ty. Tu co rzucimy. O. Dzień dobry. Jak, bierze coś? To za... Ja to jakoś tak dziwnie robię. Ja mam przelotki, kurwa, ty powykręcane, co jest?
Oho. I chyba niby jakiś... O, było coś, widzę, że coś tam pan miał chyba. O, się w pana wpierdoliłem. <laughs> Nie widziałem gościa przypadkiem.
Na czym chodzi? Za boleniem?
Jeszcze raz?
Na boleniem?
Bardziej szczupak sandacz. Pierwszy raz sobie tutaj ogólnie.
Aha, bo widzę, w tak prowadzi.
No bo jakby nigdy w życiu jeszcze sandacza nie zrobiłem ogólnie. Więc nie wiem, jak się tam po prostu przynętę jakby kieruje czy coś.
Sandacza to z opadu najlepiej.
Spadł?
Tak.
Okej.
Na podbiciu, nie? Bo tak to oni to on nie weźmie.
Okej. Było coś. Chyba zbyt grubo flo, na pewno zbyt grubo mi się wydaje. Zapytam chyba zaraz się pana, jak się czas opadł, bo to jest kanał typowo stricte, czyli ten co łowić nie umie, tak? Czyli kanał, gdzie w ogóle łowić nie umiem, jestem jakimś... A weźmy dziesiątkę jakimś małą, nie, w sumie weźmy dziesiątkę. W sumie dwudziestkę weźmy, co mi tam. Kanał się stricte opiera na tym, że łowić w ogóle nie umiem, bo tak łowić nie umiem, tak naprawdę. Rzeczy na świecie. Chłop kupa jakimś badylem napierdala 5-metrowym. Co jest? Ja nie wiem, nam dobrać główki to porządnie.
Tam coś pukło widzę. To ten pan. Przynęta bardziej mi. Jakby nawet jakiś malutki by się capnął czy coś. Bo tak jest dziecko zadowolone. Też myślałem, że zrobić stricte typowo. Bo z tego co wiem, to najbardziej łapią się głupie w nocy, tak? Pójdziemy zaraz sobie coś ogólnie zjeść po prostu. Ale jestem głupi. Albo nie umiem łapać. Bo ogólnie same przylotki jak widzę, niektóre jest lekko w dół. <laughs> Ja pierdolę. Ogólnie sama wędka to jest Przemek by Favorite, tak? Czemu by Favorite? Bo to jest wędka Favorita Skyline. A to jest ogólnie moja robota. To jest gwóźdź jakiś tam, wklejony elegancki, to się trzyma, działa elegancko. Chyba pan łapie na dropshota chyba? Ale na żadnych dziabnic, te ryby są takie uparte, ty. Nie, ja źle jakoś łopię, tak łopię. Łowię, ja nie wiem. Jestem jakiś specjalny, czy coś. I nagle straż rybacka i dziękuję, do widzenia i... No nie, w sumie się nie boję straży rybackiej. Bo to są bociany lecą? Co to jest? Pelikany? Pelikany, kurwa, w Polsce, ty. Dobra, <laughs> nie. A to są łabędzie. Dobra. Gdzieś jakiś inny miejscówek. Oho.
Dobra, idziemy chyba jakąś wyżerkę. To jest ogólnie mój profesjonalny uchwyt strytytek porobiony. <laughs> Ja pierdolę. Ta wędka to jest śmiech na sali po prostu. Dzień dobry.
Dobry.
Jak bierze coś?
Na razie nic.
Na razie nic. <laughs> Właśnie idę sobie szukać ogólnie miejsca i skupę wędkarzy. Patrzę, chłop za chłopem mówi, ja pierdolę, ja kuźwa z torbą tego, z torbą, z jakąś przynęt. I ludzie nie, zrzucę dwa razy i tyle. Ale już typowo ludzie na sandacza idą. Nie jest to pogryziony, jest. Nie jak sandacz gryzie, ale jest to coś dziąbnięty widzę. To są jakieś... Pierwszy raz na sandaczach, Przemek robi po swojemu i chuj. O co nie idziemy? Przemek nie idzie po swojemu. Opsa, no kurwa, tam się tam jak głupi. 3. Ja pierdolę. Chłop zobaczył moją wędkę, to chyba jakiś będzie z tego bekę w chuj. A Przemkowi bierze i ciul. Nie, ja nie umiem rzucać, naprawdę.
Czekamy chwilę. No z tego, co tam widziałem, tutaj został nakręcony w ogóle film Odwilż, który bardzo, jakby film, bardziej serial, który jest jednym z fajniejszych. No, przywaliłem oczywiście. Lubię takie fajne klimaty w ogóle. Są jakieś takie ponure klimaty, lata 2000 mi się wydaje. Jakby tutaj sam nie mieszkam, tak? Tylko takie w sumie moje tutaj są w sumie pierwszy raz. I ciekawe jest, tak? Bo jeszcze myślałem nad Piłą, ale w Pile jakby byłem, nie miałem nic z offsetowym, jakby hakiem offsetowym i no nic nie było. Może kurwa dzisiaj coś będzie. Idziemy na jakieś jedzonko czy coś. O, pan ma coś, widzę. <laughs> Są sandacze. Zobacz, coś tu jest to pogryzione przez sandacze czy coś. I ząbki. Sprawdziłem tego białego. To się... Czy to jest totem z Favorita? Nie, to jest Shimano jakaś.
Jutro jest sobota, nie piątek. Jutro jest sobota.
Sobie padnie. Chyba przynajmniej zmieniłem przynętę sobie. Bierzemy tego mojego plecaczek. O matko. Ała. Ła, tam jakoś. Wszystko. O nie, otyki. O matko, co? Chciałem mieć jeden kij do dużego spinningu. Teraz jak coś się chce, to potem się ma. No sprawdźmy w sumie.
Ogon obgryzł.
Jak?
Obgryzł ogona.
O, dużo.
Ogonek był.
A ja mam takie pytanie, ale jak się rzuca z opadu? No bo pierwszy raz jakby tak będę jakby rzucał.
Rzucisz, ty masz naprężoną tą, naprężoną plecionkę i cały czas masz ją naprężoną.
No. Aha.
I jak on schodzi tak ci guma z główki, to ci może tu tylko podbić lekko i wtedy chlasta, chlasta.
Aha, okej.
No to podniecią, nie?
Okej. Ała, się nadziałem. No też mi pogryzł i to ładnie. Kurwa, ty, co? To mi teraz zejdzie na dół tej rzeczy. Ha!
Coś to w ogóle gryzie, zobacz. Daj. No fogon gdzieś poprzypieprzał, widzę. Albo ani się nie farta, albo a pierdziel. Weźmy nowe kolorki. Znowu czeburaszki. Sprawdzajmy kolorki. O. Też wyłowiłem coś. Słuchajcie, nie bójcie się pytać wędkarzy, co i jak się robi, bo nie ma co się wstydzić. Nie każdy z pierwszy jest idealny. A druga sprawa, każdy się uczy całe życie. Nie ma tego. W takich szatach już poszło. Pójdzie sobie na dno. O matko, z tego materiału pójdzie jakieś pół godziny, już taki na pamięć znaczę. Więc to koniec części pierwszej, więc dziękuję wam za obejrzenie części pierwszej. Jestem już w sumie pod końcu montażu, więc naprawdę wam dziękuję za obejrzenie tego i życzę wam miłego dnia, więc siema! Więc to koniec części pierwszej, więc dziękuję wam za obejrzenie części pierwszej. Jestem już w sumie pod końcu montażu, więc naprawdę wam dziękuję za obejrzenie tego i życzę wam miłego dnia, więc siema!